Hej, tutaj Mari Mari, witam Was jeszcze w świątecznym odcinku, w lany poniedziałek. No, mam trzy zdrapki w kolorze wody, także mokrego dyngusa i trzy takie dodatkowe. Dwie za 2 zł i ta, co się kończy 23. I już Wam zapowiadam przyszły odcinek. Zdrapki, które kończą się 23 kwietnia, bo udało mi się dorwać wszystkie. Tak wyjątkowo. Tutaj szukamy 50, ale żeśmy nie znaleźli. Jak tam po świętach? No w sumie po świętach. W trakcie świąt pojedzeni, zadowoleni. Zajączek był bogaty. U mnie przeleciało raz, dwa w sumie. No jeszcze nie przeleciało, bo jeszcze trwa. Goście jeszcze są. Ale już się wszyscy zbierają. Szukamy trzynastki w zdrapce w numerze 64. No ale trzynastki nie dali. No to szukamy dziewiątki w zdrapce z numerze 7. A mamy 3, 5, 7, 2, 6, 3, 6, 8, 4 i 2. Nie dali. Zobaczymy, czy powtórzymy wynik z wczoraj. Czy może dziś będzie lepszy. 11. Czarny diament. Szukamy piątki. 24, 25, 39 i 32. A mamy 36, 9, 28, 3, 31. Blisko, ale daleko, jak to się mówi. Zachęcam do subskrypcji. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie odcinków, za subskrypcję, za życzenia świąteczne. Jest mi naprawdę bardzo, bardzo miło. Tu też lecimy na pustakowo. No to teraz diamentowa fortuna z dziesiąteczką. Szukamy 29, 36, 8, 30 i 21. A mamy 22, 24, 7, 38, 32, 26, 41, 40, 31, 4, 42, 15, 16, 6, 35, 19, 3, 34, 28 i 27.
I ostatnia zdrapeczka na dziś. No to lecą dolary z numerkiem 23. Także szukajmy. Nie zawsze może być plus, nie zawsze może być zysk, nie zawsze musi być też pusty odcinek i na minusie. No niestety tak to jest, ale szukajmy. W szansę trzeba wierzyć do końca. Ale coś na te świąteczne odcinki słabe zdrapki sobie powybierałam. No cóż, bywa. No pusto, ale mam nadzieję, że Wam się podobało i do kolejnego razu. I wesołych świąt jeszcze, mokrego dyngusa, pamiętajcie. Bawcie się fajnie, pa!